Już.
Plan jest taki. W piątek o dwunastej wyjeżdżamy z Poznania. E, jedziemy sobie tam przez Wrocław. Obejrzeć sobie jeszcze jakiś samochodzik. I później jedziemy do Karpacza na nocleg. I rano sobie pójdziemy na Śnieżkę.
W sobotę.
Tak, w sobotę rano pójdziemy sobie na Śnieżkę. I już wiadomo, że będziemy mogli zostać do niedzieli. A w niedzielę rano po śniadanku w samochodzik i do mamuni. No, taki jest plan. Co z tego wyjdzie, to zobaczymy. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z, z marszrutą. Leon się nie rozbeksa, ani ja. Starczy nam kanapek. I nam nie zamarznie woda. Także do zobaczyska. Pusty Karpacz totalnie. Chyba jest pół do dziewiątej. Tu Leon. Jesteśmy pod kolorową. Idziemy dalej, nie? Idziemy do Wanga i idziemy od Wanga na szlak. No, witamy, witamy. Idziemy już czwartą godzinę. Tak wygląda Leon po czterech godzinach.
No, ale znoś.
Nie, za... idziemy cztery minuty na razie. <laughs> Zaczęliśmy. Szlak ubity. Ludzi trochę jest, kasjerka bardzo miła.
Nic nie widać.
No, mgła jest. Ja zrobiłem sobie chyba przerwę na śnież... na te, na Słonecznej Polanie. O. Także jak będzie coś spektakularnego, to nakręcimy. Pierwszy przystanek, szliśmy trzydzieści, trzydzieści, dokładnie trzydzieści minut na śnie, Słoneczną Polanę. O, tu żeśmy kiedyś wychodzili. Tam na kamlotach Leon y, jadł chyba paluszki. O, tu Leon.
No ja.
Leon uśmiechnięty.
Jeszcze.
<laughs> No, robimy sobie jeszcze kawałeczek i może zrobimy sobie przerwę na, na, na batoniksa.
Papryk.
Ludzi trochę jest. No, jest ładnie, ale mgła. W wyższych partiach.
I nie pada.
I nie pada. I jest ciepło.
Bardzo.
No. Oki. Aha, żeby nie było, nie? Tak wyglądam, czyli żyję jeszcze, nie? No.
Nic dla potomnych.
<laughs> Dla potomnych. Dobra, bo szkoda baterii. Na razie. Pojawiła nam się Śnieżka, ale tak naprawdę to jeszcze z godzinę chyba marszu pod Śnieżkę. Tam gdzieś majaczy przed nami.
Ale humory nam dopisują.
No bo Leon już majaczy też, wiecie, to już jest końcowe stadium.
Ludzi więcej niż w pandemii na Półwiejskiej. Oczywiście w tych paskudnych warunkach tutaj to jest nie lada wyczyn. Chciałbym z tego miejsca podziękować przede wszystkim moim rodzicom, moim dzieciom, mojej żonie. Kolejność jest przypadkowa, naprawdę proszę się nie unosić. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia przy wigilijnym stole yy, lub na majówce przy grillu. Yy, Leon, czy chciałbyś coś powiedzieć?
A...
Leon by chciał coś powiedzieć, ale ma dziób pełen bułką wypchany. Także siema. Mm, na tym naszym zabawnym kanale ostatnie sceny, bo już schodzimy.
No, nie ostatnie jeszcze, jeszcze ten.
No, jedne z ostatnich już. Chyba nie?
No, ale na pewno z ostatnie.
No, jesteśmy, patrzcie tutaj, strefa akademicka, już schodzimy, jest, jest elegancko. Ludzi dużo było. Jeszcze idziemy, idziemy do samotni.
O.
Idziemy do samotni, a, a później idziemy do Biedronki.
Po sushi.
Po sushi.
Jesteśmy w Dolinie Pląsawy. Na przerwie.
Tak. Jemy teraz sobie bułeczki. Bułki są a la dziadek Marek, nie? Także kupa mąki, nie?
Mhm.
A farszu to tak, mm, aby, aby, dla smaki tylko, nie?
Aby, aby.
Żeby, o, widać?
Żeby było.
Ale tu akurat tu jest na bogato, nie? Bo są trzy plasterki, także na wypasie, nie? Po prostu. No, no takie małe wakacje, no to na wypasie, nie?
No, jeszcze na dół nie zeszliśmy.
No tu nie zeszliśmy, zrobiliśmy sobie małą przerwę, bo tutaj ludzi jest mało. O, tak szumi.
A mamy za mało materiału, <laughs> żeby... No.
No, a materiału mamy za mało, a już jest po imprezie, nie? Także. O. A tam jest malutki Leonek.
No jaki malutki, no.
A, duży, bo dzisiaj idzie w rakach. W raczkach, przepraszam. W raczkach idzie.
I czapkę od mamy.
Aha, czapka jest sponsorem, sponsorem czapki jest mama. Została wypożyczona.
Tak, na termin.
Tak. Na, dużo ludzi nas spotyka i, i mówi, że, hmm, że, że dziewczynka taka nie za, nie za ładna, ale trudno.
dwadzieścia dni. Biorą autografy, oglądają kanał. No. A wszyscy chcą sobie robić zdjęcia.
No, ale zdjęcia, będziemy sławni. Cześć.
No więc schodzimy sobie teraz tutaj zielonym. Magda, zielonym, tak, miałaś rację, zielonym. Do Białego Jaru. Wygląda bajkowo, kamloty są przykryte śniegiem, także spokojnie sobie możemy tutaj na kolcach schodzić. O, tak to wygląda. Leon wygląda tak. Ja wyglądam tak. No nieciekawie jak zwykle. No i tak to zobaczcie wygląda. Ja może stanę na...
No i mgła zeszła.
Aha, właśnie, zaczęło pruszyć troszkę, nie Leon?
No.
Zaczęło pruszyć i mgła zeszła niżej. Jest godzina, która? czternasta, nie?
czternasta trzydzieści pięć.
czternasta trzydzieści pięć, także wszystko zgodnie z planem. Dobra, zobaczymy, jak szybko zejdziemy tutaj tym zielonym do Białego Jaru. Narka.
Jesteśmy już na dole. Prawie na dole. Jedziemy do domu, idziemy.
A, do sklepu idziemy.
Kolację.
Po kolację i po śniadanie.
No, na jutro.
Raczki już zdjęte, schowane, kijki zaraz będą schowane, żeby nie było obciachu na płaskim. Biały Jar chodzi, tu ludzie jeżdżą, na, jeżdżą, chodzą, także wszystko jest cacy. Od Strzechy Akademickiej żeśmy przeszli, zeszli na dół w godzinkę. Wszystko. Leon, powiedz widzom, gdzie idziemy?
Do sklepu.
<laughs> Posłusznie oczywiście, żeby było jasne. Dobra, na razie. I tak, proszę Państwa, to w tym miejscu w dwa tysiące piątym roku Leon wpadł, spadł z tej skarpy wprost w pokrzywy. Na szczęście sobie nic nie zrobił i w tej chwili dzielnie trzyma kamerę tego wspaniałego sprzętu nagrywającego. Jesteśmy na ulicy Skalnej w Karpaczu. Miejsce historyczne. Co tu dużo mówić, no. Nawet całkiem, <laughs> nawet całkiem urokliwe, jak na ten cały padł.
A to ja.
No, tak wygląda Karpacz. O, Śnieżkę Leon, patrz, pokaż ludziom. O, Śnieżki nie widać, ale widać kota. Widzicie ludzie? Pogoda nie była najgorsza. Pogoda była nawet całkiem przyjemna.
Można gondolką wjechać na Śnieżkę.
No, ponoć gondola jest na Śnieżkę i
To jest wielkie ułatwienie.
chcemy w przyszłości gondolą na Śnieżkę wyfrunąć, nie? Ale
No dobra, bo jedna kreska została baterii.
no jedna kreska jest. Zresztą idziemy już do chaty, mamy dziesięć minut pod górkę i, i, i będzie, będzie kawka i, i czyste nogi pachnące.
I koniec.
I...
Dwa? No to jest raczej więcej niż dwa. Godziny siódma trzydzieści siedem i wyjeżdżamy. Jesteśmy w samochodzie. Odpalił samochód.
Napadało troszkę śniegu.
No, trochę jest nowego śniegu.
Ale jest w porządku.
No. I to w sumie wszystko.
Eee, I jest minus osiem. I jest dzisiaj y, siódmego lutego.
Niedziela.
Niedziela. I dzisiaj jest y, wyrypa, jakby ktoś był zainteresowany.
A my mieliśmy swoją wczoraj.
I mieliśmy swoją wyrypę, a na tamtą już nie ma, nie było wolnych miejsc, także. No. Droga fatalna, osiemdziesiąt na godzinę to jest maksior. Zbliżamy się do Strzegomia. W Strzegomie oczywiście kawencja. Także jedziemy.
Nieodśnieżone.
Nieodśnieżone, lód na rondach śniegu na pokostki. Na niezłą ślizgawkę. Dużo samochodów w stronę gór. Widać, że ludzie jadą na nartki. Ale nie zazdroszczę im. Jeszcze ich czeka droga powrotna.